Pierwszy większy przymrozek tej jesieni dotknął solidnie bananowca Musa Basjoo, a to oznacza, że jest to moment do jego zabezpieczenia, aby przetrwał nam do wiosny w stanie nienaruszonym. W pierwszej kolejności należy skrócić całą roślinę do takiego poziomu, do jakiego jesteśmy w stanie ją zabezpieczyć, albo po prostu te materiały nam wystarczają. No, u mnie będzie to przynajmniej skrócenie o połowę, gdyż bananowiec w tym momencie ma prawie 3 metry wysokości, więc przynajmniej skrócę go mniej więcej do 1,5 metra. No i w ten sposób powinien przetrwać do kolejnej wiosny. Oczywiście to zabezpieczenie będzie bardzo solidne. Użyję do tego m.in. styropianu, a do środka włożę m.in. liście, suche liście. Jak widzicie, na pierwszy ogień poszły liście bananowca, a bananowiec wygląda tak bardzo mizernie w tym momencie. No a tymi liśćmi okryję tutaj nasadę rośliny. A teraz czas na skrócenie rośliny jeszcze bardziej. A tutaj widzimy ten sławetny pąk z kwiatami oraz z małymi bananami. No, jego trzeba będzie w ogóle jeszcze bardziej skrócić, ponieważ z tej rośliny i tak już nic nie będzie. Oczywiście miałem w zdaniu, że z tego pędu tutaj nic już nie będzie, bo z całej rośliny oczywiście jak najbardziej tak, tylko że ten pęd, który zawiązał już te młode owoce, on niestety już będzie w przyszłym roku bezużyteczny i po prostu cały zamrze. Tak zostały spożytkowane liście bananowca. Będą one stanowiły dodatkową ochronę przed mrozem. Mniej więcej taka skrzynia umarlaka została stworzona nad bananowcem bardzo niechlujnie, bo tutaj w tym miejscu po prostu jest bardzo trudno stworzyć cokolwiek. Ogranicza mnie tutaj ta szopa z tyłu oraz te inne po prostu akcesoria, które są dookoła, między innymi ta rynna. Więc jest naprawdę bardzo, bardzo trudno, żeby coś tutaj wykombinować. A poza tym teren jest tutaj bardzo nierówny, jest tutaj duży spadek. Natomiast do środka zajrzymy jeszcze przed wsypaniem liści, bo tutaj będą wsypane liście suche z dębu. I tak to mniej więcej wygląda. No i za chwilę dalszy ciąg prac. Styropian jest tutaj jeszcze zbity razem gwoźdźmi, natomiast jeszcze całość zostanie na sam koniec owinięta czarnym streczem.
Skrzynia została wypełniona szczelnie liśćmi. Jest ich tutaj naprawdę dużo, one są ubite. Nie wystarczyło mi liści z dębu, natomiast użyłem też innych. Ważne jest to, aby te liście były suche, żeby one nie były mokre. No i teraz na wierzch dam jeszcze warstwę styropianu. No i jeszcze całość będzie okryta, związana streczem oraz takim specjalnym materiałem, który nie przepuszcza wilgoci oraz zbytniego chłodu. Roślina ta, bananowiec, nie będzie dogrzewany w ciągu zimy. No i poradzi sobie jak każdej zimy. Oczywiście jest to moja metoda zabezpieczania tejże rośliny. Wiem, że zabezpieczacie bananowce używając innych sposobów. Ja akurat w taki sposób to czynię. Może komuś ta wiedza się przyda, może się ona u kogoś sprawdzi. U mnie od wielu lat już się sprawdza. A teraz tylko czekać na wiosnę, żeby ta piękna roślina dobrze przezimowała i fantastycznie odbiła mniej więcej w maju lub też czerwcu.